Siema, siema, z tej strony ja, Jogi. Dzisiaj w ostatnim filmie mówiłem, że pokażę to, co to jest, albo nową grę. I może dzisiaj jeszcze będzie nowa gra, jeśli mi się uda jeszcze nagrać. Ale póki co pokażemy wam to, co to jest. Zostawcie łapkę w górę, subika. Łapkę w górę możecie, jeśli film wam się spodoba, dzwoneczek. I przechodzimy do tego za 3, 2, 1. Jak myślę? No i to jest moja restauracja, którą samemu budowałem. Oczywiście to jest moja restauracja. No i tutaj nie wiem, dlaczego to jest, czy jest halloweenowe, ale nieważne. <clears throat> Potem się to najwyżej pousuwa. Jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. No i dobra. Jak będzie jedna łapka w górę pod tym filmem, to dzisiaj nagrywam nową grę. A więc no. Nie wymagam zbytnio od was, no bo jestem jeszcze takim... No mam 4 subskrypcje, ale to dla mnie to i tak jeszcze... Serio, to jest super. Dla mnie wow to jest. Tutaj jest kibelek dla gości jakby. Jakby coś to nie wiem, co to jest, ale coś to jest chyba. Nie wiem. Tutaj jest dla pracowników jakby toaleta. O, podobno, ale strasznie mało miejsca tutaj jest. Ja sobie rączki umyję. O, to zęby. No. <clears throat> Szybko sobie umyjemy zęby, by nie śmierdzieć. Nie żartuję, nie śmierdzę. Ale w Bloxburgu tak, trochę. <laughs> Dobrze. A więc umyliśmy się, nie śmierdzi już za nas. Tutaj mamy taki jakby tę tablicę taką ze zamówieniami. I tutaj jest kuchnia. Tutaj jakbym chciał na przykład sobie pospać trochę. O, co nie? No. Można lemoniadkę sobie zrobić tu. O, drink. A poza tym teraz się pije tak po... Nie, że wszystko od razu naraz, tylko teraz tak po kolei się pije, że opsa. I to tak fajnie znika też. O, widzicie? Widzieliście chyba. No. Tutaj są takie ręczniczki. No i no. I tak. Teraz przejdziemy do parkingu. Ej, to się tak da? Ja nawet nie wiedziałem, że to się tak da. A, bo oni to teraz chyba wprowadzili, że da się tą wodę usunąć. O, to było włączone?
No nie wiem, nieważne. Tutaj mamy parking. Tutaj, jak widzicie, <clears throat> znalazłem takie coś. Wiem, że to jest na odwrót, ale jak się w tą stronę popatrzy, no to jest dobrze. Wow, ale ktoś tutaj ma dom. Nawet ładny. Dobra, może nie nawet ładny, ale bardzo ładny. No. Tutaj jest parking i z tyłu już dalej nic nie ma. To teraz chodźmy sobie usunąć tego duszka, bo sam nie wiem, co on tutaj robi. Chyba chciałem to ozdobić. I ozdabiamy teraz tą restaurację. A więc dajmy tutaj sobie i ozdabiamy ją teraz. Tutaj damy bałwanka. Takiego. O, bałwanka, bałwanka. A tutaj jeszcze te krzaki są z Halloween, ojeny. O, tutaj się na was kampić będzie bałwanek. Choinka. Gdzie by choinkę dać? Może zamiast tego drzewka? Jak myślicie? No nie wiem, no. Tutaj może. Dobra, choinki nie będzie. To nie jest dom. <laughs> To jest tylko sklep, restauracja taka. No tam nie trzeba zbytnio takich. O. Tutaj sobie takie damy fajne, ładne prezenciki. Kto nie lubi prezentów w święta? Nie wiem. Ale jak się znajdzie osoba taka, no to... No. Damy tutaj sobie normalne krzaczki, myślę. O, to usuniemy i tu. Może świąteczne? A dobra, świąteczne dajmy. A tutaj przy okazji już sobie dwa takie damy. O, no i ładnie. Okej. Więc co by to jeszcze dać można? Tak na, no. To taki wieniec sobie damy tu, by to ładnie wyglądało. Co my jeszcze tutaj możemy dać? O, <clears throat> takie coś. A to przesuniemy na chwileczkę i to tutaj sobie damy. Ale do środka zaraz przejdziemy. Jeszcze można O nie, <laughs> mi już się świąteczne rzeczy kończą. Niedobrze. No dobra. Teraz sobie damy takie ludki tu, wzdłuż tej ściany. No to tutaj jeden, tutaj drugi. Tutaj pomiędzy jeszcze te, tak, o tak. A tutaj nie da się, no to jeszcze tu. O. No, jest git. Gitara. <laughs> Więc dobrze. Jeszcze damy sobie o tutaj, bo z zewnątrz to już myślę, że starczy nam. Albo dawajcie, bałwana robimy. Albo może coś kupimy? Dobra, kupimy coś. Kupimy może... Jak myślicie, co kupić? Może... Nie wiem, co kupić, no. Dobrze, no to zobaczymy sobie coś tu. Czy coś tutaj jest? U, mleczko. Uuu, wow. No dobrze. Więc mamy tutaj dekoracje takie. I jest nowa, chyba to jest stół, nie wiem. Znaczy chyba. Nie, pieprz. Znaczy no. No to tutaj sobie damy może tak. I tutaj taki elf siedzi. I tutaj ten prezent sobie weźmiemy. I damy go o tu. I jeszcze jeden gdzieś by się przydało. A to damy tu, myślę. O, tutaj. I jeszcze jakiś jeden prezent by tutaj się przydał i no. <clears throat> Ten pasuje? No tak średnio pasuje. Jakiś większy, myślę. Nie, nie kwiatek. To jak myślicie? Może renifera damy! Renifera ja chcę tu dać. O. Tutaj będzie reniferek. O. Mogę? Mogę. No i tutaj te renifery tak będą iść. No tu. A tutaj damy może Mikołaja takiego. Gdzieś tutaj. O. A ten prezencik w sumie można dać tu, myślę. No. Ładnie to będzie wyglądać. Chyba, nie wiem. Może ciebie damy tutaj. Tutaj go damy. O. Sasa. A tą choineczkę gdzieś w środku, tu. Myślę. A więc gdzie to dać? Jak myślicie? Może tu. Zamiast tego kwiatka może. Nie, nie ma miejsca już, gdzie to dać. No to tutaj damy i tyle. <clears throat> Bo tutaj też musi być jakoś ozdobione ładnie, bo wiecie, no. Uuu, to jest takie coś, to jest na ten, kominek. To jest na kominek. Ale nie kupię tego niestety, bo zbytnio nie stać mnie. Więc no, cóż.
A bałwanka myślę, że można dać gdzieś tu. No, tu. No i bałwanek jest. I restauracja ozdobiona. <coughs> Może damy jeszcze takie coś? Takie małego lizaczka może. No. Tutaj dam jeszcze takiego malutkiego lizaczka. Okej. I przy tych reniferach też. No co? No. Muszę coś ozdobić. Muszę. No muszę, no. O. I tutaj. I znowu będę biedny. Wczoraj zarabiałem, a już jestem, no. Już nie mam kasy żadnej prawie. O, no jest git. <clears throat> No to dużo kaski mi zostało, no serio. W kibelku postawimy takie o. Co? Bo też coś tam było zdobione. Ej, a może tutaj takie coś damy? No, mamy choinkę, proszę bardzo. Jest, jest. <laughs> No dobrze. O. Gdzieś te krzaczki chciałbym dać. O, tutaj niech będzie jeden. A kolejny gdzie? Nie wiem, no. Nie wiem. I tutaj takie... Takie coś tutaj damy. Mamy jeszcze jakieś prezenty? Nie mam żadnych prezentów. O nie, chyba nie. Nie mam. To jest słabo. Bo mnie nie stać już na żadne prezenty. Chyba nie wiem, jeszcze coś zobaczę. Może mnie akurat będzie jeszcze na jakieś stać, tam kilka. Ale nie sądzę. No, gdy już taki jeden kosztuje 200. No to dopiero taki, no, to 300. No dobra, kupię. By to chociaż ładnie wyglądało troszeczkę, no. <clears throat> No to jest ten najmniejszy. To jeszcze ten. O, super, już mnie na żaden nie stać. A mogę na tym? O, to tak to damy. O tak. I tutaj będzie kolejny. No, widzicie, jak to ładnie wygląda? <laughs> Według mnie ładnie. Ale pamiętajcie, jedna łapka w górę, no to dzisiaj jeszcze będzie kolejny nowy odcinek z nowej gry. A więc chyba się opłaca.
Dobrze, dobra. Idziemy tu. Niestety tutaj nie mam żadnych aut. Ale no, bałwan jest, bałwanek jest. O, patrzcie. Tu. A można też to, tu takiego bałwanka zrobić, takie bum, bum, bum. A więc lepimy bałwanka. <clears throat> A poza tym ostatnio, w tamtym roku chyba dostawało się kasę, jak robiłeś bałwany. A więc no nie wiem. Może w tym roku też się dostaje kaskę? Ale zobaczcie, no nie mówcie, że to brzydko wygląda, no. Dobra, ta choinka troszeczkę tam nie pasuje. Ale no, troszeczkę. Ale jakby myślę, że się ją tak obłożyło prezentami, to byłoby chyba ładnie, mi się zdaje, no. Nie wiem. O, tam jest kolejny, o. Dobra, idziemy tą kulkę tam dać. <clears throat> A więc, no, o. I daliśmy kuleczkę i kolejną lepimy. O, wokół bałwanka zbierzemy mu cały śnieg. No, trochę według mnie to jest w Bloxburgu głupie, że ten 50? To nie. Dobra, uzdobię go już. Już, ale no. A, to bardziej się opłaca niż... Dobra. Ej, ale w sumie można zarobić też. No bo zobaczcie, jak go sprzedam, to teraz mam tyle kaski. To się opłaca! To już wiem, dlaczego ludzie robią masę tych bałwanów, a potem zarabiają tak. Dawajcie, też tak robimy. Zrobimy takie 3, 2. No i ten, no. Sprzedajemy je wtedy. Okej. Kolejna kulka. Już jest robiona. A więc no. No jeszcze. Ale że to ma być aż takie duże? Nie! No, dobra w sumie. Dobrze. Można też tutaj widziałem, że można też robić takie kulki śnieżne jakby. Zaraz to wam pokażę. No. Tylko szybko musimy sobie ten zrobić już tego bałwanka. O. I tworzymy go. Szybciutko sobie.
O, jest. Jest stworzony. I zobaczcie, zrobimy teraz snowball. I rzut. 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 Siup. No rzuciłem, ale coś tak średnio. No tak średnio bym powiedział, no tak średnio, no. No tak średnio, no. Dobra. A więc kolejną kuleczkę sobie lepimy na kolejnego bałwanka, jak widzicie. A widzę czasami u niektórych, ej, bardzo podobny dom do mojego tam jest. Tylko od przodu chyba, a nie, w sumie nie, jednak nie jest podobny zbytnio. Ale no dobra, co tam? No. Jak widzicie. A kolejną kulę. No okej. Ui, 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 ui. O. Ej, jak się skacze, no to chyba można nawet szybciej to się robi. Czekajcie, zobaczmy. Oj. O. I chyba ta. O, no, szybciej jak się skacze. Szybciej to się robi, jak się skacze, widać. A więc czekam, aż to się zrobi. I się zrobiło. I idziemy to sprzedać. 280, 280, ale na serio na tym można bardzo dużo zarobić ogólnie. <clears throat> Ale zobaczcie. Ja kupiłem takiego bałwana, o takiego, tego bałwanka, za ile? Zobaczmy. Nie wiem, za ile go kupiłem, ale tam nie chce mi się szukać. Ale poszukam dla was szybko. Chyba tu go kupiłem, tak? Czy gdzie ja go kupywałem? To nie ten jakby coś. Tutaj chyba? Nie, nie tu, no. Nie wiem, gdzie go kupiłem, ale no. Po prostu takiego bałwana chyba tam kupiłem za 400 kaski, a tutaj mam takiego bałwana za 50. Więc to jest bez sensu, no. No więc no, nie wiem. Powiem wam jedno, że jak ktoś ma Bloxburga, to opłaca się już bardziej te bałwany robić, a nie kupywane. Co nie? Pójdziemy sobie tam zobaczyć, co to jest za dom. Ogólnie.
Bo jestem ciekawy, co to jest za dom. Jak, znaczy wiem, że jaki to jest dom i w ogóle. Znaczy, nie wiem w sumie jaki to jest dom, ale wiem jedno, że to jest dom. Co nie? No, bo to... A, nieważne. No dobra. On jest, ma coś w ogóle w środku? Ma coś w środku. Jakąś pralnię ma. <laughs> Ale już jest ozdobiony, tak, dobra, tak średnio jest ozdobiony na święta. Ale coś tam widzę, że ma. O. Czyli nie wejdziemy. Ma jakiś ogród. O ja! A ktoś sobie tutaj to popsuł. Ojeny. Ojeju. <gasps> Uuu, lala. Mogę wejść? Mogę wejść! Wii, wii, wii. Ej, ładnie ma tam. Ładnie ona tam ma, czy tam on. Nie wiem, kto to jest, ale ładnie on to ma. Ten domek, ładny ten domek jest. Ale od zewnątrz tak troszeczkę tak średnio wygląda. O, parasol. Hello, o, to ona. Siema. Siema. To pa. <laughs> Co jest? <laughs> Ja w ich nie wierzę. Dobra. A więc widzę, że nasza restauracja jest zamknięta, więc sobie ją otworzymy. I pokażę wam, jakie nowe rzeczy są w Bloxburgu, tylko mam je w moim domu, tym normalnym, co wczoraj widzieliście na moim filmie. A więc no. Tylko sobie muszę tam tą działkę w sensie dać. No i ten. Musimy troszeczkę poczekać sobie, aż to się nam załaduje. No, loading, loading i ciągle to load... Nieważne, no. O, jest. Tu jest mój dom. I jest git. Więc pokażę wam, co to jest. Ostatnio zacząłem oszczędzać prąd, jak widzicie. O ja, znowu... No nie! Wy sobie ze mnie jakieś żarty robicie. Kilku na... No i sobie ze mnie jakieś żarty chyba robią, no.
No coś muszę sprzedać, no. No co? Kwiatek może. A. O! No patrzcie, jak mało mi tego brakuje. No nie! No to co mam sprzedać innego, no jak nie to? Co by to... Dobra, te śnieżki sprzedam i tyle, no. O. Będzie spokój chociaż. No te śnieżki mogę sobie tam potem je kupić i tak. No. Więc idziemy. Opsa. I to są te nowe rzeczy jakby. To jest nowe. O. To są takie jakby... Nie wiem, co to jest ogólnie. Ale to jest do jedzenia. Druga rzecz to są takie... O, druga rzecz to są takie ciasteczka. Jak widzicie. I trzecia rzecz to jest taka rolatka. Nie wiem, czy to było w tamtym roku, bo nie pamiętam zbytnio. Ale chyba nie było. Dlatego to zrobiłem. No. A więc żegnam się dzisiaj z wami w moim domu. A więc, no cóż. Pa, pa. Teraz pa, pa.